Cześć, witaj, Łukasz Falaciński z tej strony. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka serii poświęconej PowerApps i Flow. W poprzednim, jeżeli go nie widziałeś, to wciśnij pauzę i koniecznie obejrzyj poprzedni odcinek, ponieważ ten będzie kontynuacją. Będziemy też wykorzystywać dane, które przygotowaliśmy sobie w poprzednim nagraniu. A dla przypomnienia, udało nam się, wykorzystując usługę Common Data Service, zaimportować z plików Excelowych dane o naszych drużynach i zawodnikach. Wszystko po to, żeby wykorzystać właśnie CDS-a jako źródło danych. O jego zaletach mówiłem wcześniej, jest ich sporo, a to, co dzisiaj Ci pokażę, tylko i wyłącznie tę listę poszerzę. No dobrze, zacznijmy w takim razie od początku. Skończyliśmy na zaimportowaniu samych danych. Teraz jeżeli przyjrzymy się na przykład naszym zawodnikom, to wejście we właściwości takiej encji pokażę oczywiście wszystkie kolumny. Świetnie. Gdybym chciał podejrzeć te dane, to CDS pozwala mi to robić. Na zakładce Data mogę te dane podglądać. Zupełnie tak samo jak w SharePoincie, wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Mamy po prostu tabelkę. Jeżeli chcesz, możesz korzystać z różnych widoków. Te widoki można definiować na zakładce Views. Ja tutaj jeden zmodyfikowałem, pokażę Ci, jak jest to proste. Wybieramy po prostu widok. Tutaj mamy jego tytuł, możemy dodać opis, możemy wybrać sposób sortowania, filtrowania. No i mogę też oczywiście dorzucać kolejne pola ze wcześniej zdefiniowanego źródła. Bardzo, bardzo proste, przydatne, nie potrzeba do tego żadnej wielkiej filozofii. Więc jak widzisz, po zaimportowaniu masz dostęp, prosty dostęp do tych danych. Możesz je podglądać, możesz je weryfikować, możesz oczywiście je też odświeżać, korzystając dokładnie z tej samej metody, co pokazywałem w poprzednim nagraniu. Ale pójdźmy dalej. To, czego bardzo brakuje w SharePoincie, a w zasadzie jest w SharePoincie bardziej symulowane niż faktycznie zaimplementowane, to są relacje pomiędzy różnymi encjami. Mówiłem o tym też sporo na moim kursie SharePointa. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zajrzyj do linka poniżej albo wpisz po prostu ten widoczny teraz na ekranie i zobacz, o czym mówię. Bardzo często pracując z danymi będziemy mieli do czynienia z różnymi encjami. Tak jak tutaj mamy drużyny i zawodników. No i relacja pomiędzy drużyną i zawodnikiem jest dość oczywista. Zawodnik gra w konkretnej drużynie. I encje, które tworzysz w CDS-ie, można takimi relacjami opatrzeć, ale są to faktycznie już pełnoprawne relacje. Możesz wybrać ich kierunek, czy jest to relacja 1 do wielu, czyli jeden zawodnik może grać tylko w jednej drużynie, albo wiele zamówień może być złożonych przez jednego klienta, A ten sam klient może mieć też wiele zamówień, więc wiele do wielu, jeden do wielu, jeden do wielu. Tutaj wcześniej przygotowałem sobie już taką relację, pokazując, że jesteśmy w zawodnikach, relacja wiele do jednego, że dany zawodnik może grać, może być przypisany do konkretnej drużyny, a drużyny mogą mieć wielu zawodników. I tak oczywiście tworzenie takiej relacji wygląda bardzo prosto. Wybieramy zależną relację ze swojej bazy CDS. Robię to teraz na tylko i wyłącznie przypadkowo. Klikniemy Cancel. Podajemy tytuł kolumny, która będzie utworzona, bo to, co jest ważnego, to oprócz tego, że utworzymy, pokażemy samą relację, to w naszej encji od razu pojawi się pole, które z listy rozwijanej pozwoli mi odpowiednie dane wybrać, więc masz już załatwiony też interfejs. No właśnie, ale wybrać, w jaki sposób mogę teraz zmodyfikować listę moich zawodników i na przykład przypisać ich do odpowiednich drużyn. I tutaj kolejna bardzo fajna i przyjemna rzecz związana z CDS-em. Wróciłem na pierwszą zakładkę, czyli listę pól. Zwróć uwagę, że na górze mamy taki mały, niepozorny przycisk Edytuj w Excelu i dokładnie on robi to, na co wskazuje. Mogę każdą encję otworzyć w arkuszu Excelowym, nie tylko do podglądu, tak jak ma to miejsce w SharePoincie. Tutaj będę bardzo często wykorzystywał właśnie tę analogię, ale także do edycji. Tworzony jest specjalny plik, jest on w tym momencie ściągany, mogę go otworzyć. Potrzebujesz Excela minimum wersji 2016, zgadzamy się na edycję danych. Automatycznie razem z tym Excelem załadowany jest specjalny dodatek, który pozwoli mi te dane A podglądać, B modyfikować. Te dane, czyli te dane z CDS-a. I tutaj mam listę moich zawodników i ponieważ utworzyłem wcześniej to pole z relacją, to zwróć uwagę, jak to wygląda. Poszukajmy, gdzie jest to pole. Jest. Nazywa się NBA Teams Lookup i teraz klikając na jakąkolwiek wartość, pojawia się po prostu pole z tymi zależnymi encjami, czyli w moim przypadku są to drużyny. Wybieram, wartość się zmienia. Wcześniej było Warriors, więc może wróćmy do tej wartości. Na koniec mogę ewentualne zmiany opublikować, mogę je na życzenie odświeżyć, mogę oczywiście też tworzyć nowe rekordy, czyli takim interfejsem niskiego poziomu do edycji danych w CDS-ie może być spokojnie Excel. Pamiętaj tylko o jednej rzeczy, o tym, żeby zalogować się odpowiednio, ten dodatek musi pracować w kontekście użytkownika, na którego jesteś też zalogowany w CDS-ie. Także jeżeli pracujesz z wieloma kontami, może się okazać, że w Excelu na przykład jesteś zalogowany na innego użytkownika, w przeglądarce na innego, w portalu Power Appsowym musi być to po prostu ta sama tożsamość.
Wystarczy dane opublikować, zamknąć Excela i sprawa załatwiona. No już sam fakt tego, że mogę edytować dane w Excelu, myślę, że jest bardzo fajną cechą CDS-a, ale to nie wszystko. Możemy też tworzyć wyliczane kolumny bezpośrednio w CDS-ie. I w naszej bazie zawodników utworzyłem takie pole, pokażę Ci, jak to wygląda. Mogę zawsze utworzyć pole i tutaj standardowo może być to statyczne pole, gdzie po prostu tylko wybierasz, jakiego rodzaju informacje są w nim przechowywane. Natomiast CDS daje też możliwość tworzenia pól typu calculate, czy wyliczanych. One działają w ten sposób, że na podstawie danych zapisanych już w danym rekordzie możesz wyliczyć jakąś wartość. Masz pole, nie wiem, data urodzenia, możesz utworzyć wyliczane pole, które będzie pokazywało wiek. No, banalny przykład, ale pokazuje samą zasadę działania. Natomiast to, co jest ciekawe, to to, że CDS daje możliwość tworzenia też pól typu rollup. I one, tak jak pole wyliczane, istnieją także w SharePoincie, istnieją w większości innych systemów, tak pole rollup działa bardzo, bardzo ciekawie, bo ono pozwala wyliczyć wartość danego pola na podstawie zależnej encji. Czyli mogę tutaj na przykład w encji zespołów wyliczyć średnią wartość kontraktu. I zwróć uwagę, że dana drużyna ma swoich zawodników, czyli wykorzystuje relacje. Oczywiście pola rollup muszą mieć zdefiniowane relacje, żeby można było cokolwiek wyliczać. Zliczam wszystkie kontrakty, dzielę przez ilość zawodników i wychodzi mi wynik. I co najważniejsze, ta operacja jest wykonywana w źródle, więc jeżeli potrzebujesz w swoim scenariuszu biznesowym takich wyliczeń, to oczywiście można je też wykonać na przykład w PowerApps, ale to wymaga A. pracy, B. może się okazać, że zatrzyma nas w pewnym momencie delegacja, że będzie to długo trwało, a tutaj mamy po prostu to wyliczenie robione w źródle, dzięki czemu mogę po prostu jako pole wyświetlić później wynik w swojej aplikacji. Niezmiernie, niezmiernie przydatna rzecz, natomiast samo tworzenie wygląda bardzo prosto. Już tutaj wykorzystam wcześniej przygotowane pole. To akurat jest to pole wyliczane, które wylicza mi, ile pieniędzy zostało jeszcze do wydania na danego zawodnika, sprawdzając, kiedy wygasa jego kontrakt. Jeżeli jest wyższy niż 2020 rok, to ustawiamy wartość, mnożąc wynik odejmowania roku 2020 od roku obowiązywania kontraktu, bo takie pole mam w swojej encji, razy wartość rocznej pensji razy 1000, bo w moim źródle te kwoty były podawane w tysiącach dolarów. I w ten sposób mam załatwione pole wyliczane. Przełączę się do encji zespołów, żeby pokazać Ci, jak może wyglądać pole typu roll-up, bo moim zdaniem to jest zdecydowanie ciekawszy przypadek. Na przykład utworzyłem pole, które pokazuje mi, ilu zawodników w zasadzie gra w danej drużynie. No bardzo, bardzo prosty mechanizm. Pokazujemy przy takim polu typu rollup, z jakiego pokrewnego źródła, na jakim pokrewnym źródle chcemy wykonywać obliczenia. Mogę dodawać też filtry, a później ewentualnie wybrać jakąś funkcję agregującą, czyli coś zliczyć, zsumować, wyliczyć maksymalny, minimalny, czyli mógłbym na przykład pokazać we właściwościach drużyny, jaki jest maksymalny kontrakt, jaki jest minimalny kontrakt, jaki jest średnia, ilu jest zawodników i tutaj wykorzystuję właśnie ten przypadek, zliczając z pokrewnej encji ilość rekordów. I wszystko byłoby piękne i jest w zasadzie piękne, tylko pamiętaj o jednej rzeczy, o tym żółtym komunikacie, który pojawia się na dole i on mówi mniej więcej tyle, że te wyniki funkcji czy pól agregujących, pól typu rollup są wyliczane w sposób harmonogramowany. I po utworzeniu takiego pola może upłynąć nawet 12 godzin, zanim ono faktycznie zostanie przeliczone. Dlatego pokazuję Ci już istniejące pola, przygotowałem je po prostu kilka dni wcześniej. Teraz mam pewność, że już zostały przeliczone. Pamiętaj o tym, to nie jest mechanizm działający w trybie online. Nie dotyczy to pól wyliczanych, tamte wyliczane są od razu, natomiast roll-upowe, no faktycznie jakby się zastanowić, tej logiki pod spodem jest zdecydowanie więcej. Jest za to odpowiedzialne specjalne zadanie harmonogramowane. Co ciekawe, można je też w razie czego zmodyfikować, na przykład jeżeli nie pasuje Ci godzina, kiedy jest ono uruchamiane. Więc podsumowując, kolejna ogromna zaleta to możliwość tworzenia, przenoszenia części logiki biznesowej związanej z wyliczaniem jakichś statystyk, agregowaniem danych bezpośrednio do źródła, po to, żeby nie trzeba było robić tego w aplikacji. Bo wyobraź sobie teraz taki scenariusz, że nie mamy zawodników i zespoły, tylko mamy katalog produktów i jakieś rabaty. I mogą być one naliczane w aplikacji, wtedy zrzucamy bardzo ważną biznesową funkcję wyliczania rabatów, która bezpośrednio wpływa na dochodowość naszego biznesu, na dewelopera. Możemy oczywiście mu ufać, powinniśmy nawet, równie dobrze możemy te obliczenia od razu zaimplementować w bazie, tak żeby osoba przygotowująca aplikację wrzucała tylko pole cena, już pomniejszone według ustalonej zasady w samym źródle. Nie mówiąc o tym, że przecież z tego źródła może korzystać bardzo wiele aplikacji. Zdecydowanie lepiej jest to robić w tym miejscu. Ok, i na koniec jestem jeszcze winien rzut oka na same aplikacje. Tutaj wcześniej przygotowałem bardzo podobną aplikację do tej, od której zaczynaliśmy ten kurs. W zasadzie jest identyczna, to znaczy mam listę drużyn i zwróć uwagę, mam tutaj bezpośrednio w galerii wyświetlaną informację Players Under Contract. To jest właśnie moje wyliczane pole, przepraszam, nie wyliczane, a agregowane pole typu rollup, które zlicza mi, ilu zawodników w danej drużynie mamy z podpisanymi kontraktami. I nie muszę tego wyliczać w Power Appsach, zaglądać, robić jakichś skomplikowanych lookupów i tak dalej. Po prostu podaję wartość, która jest już wyliczona w źródle. Przechodząc do właściwości danej drużyny, widzę oczywiście listę zawodników. Tutaj niczym się nie różni od scenariusza SharePointowego, ale na formularzu właściwości i szczegółów danego zawodnika mam na przykład pole pokazujące mi, ile jeszcze pieniędzy muszę wydać. I to też jest pole, to z kolei to jest pole wyliczane, które pokazywałem Ci przed chwilą, które kwotę rocznego kontraktu przemnaża przez okres, który pozostał do zapłaty, czy ilość lat, które pozostały do końca danego kontraktu. W tym przypadku 3, więc to powinno się zgadzać. No tutaj matematyka jest brutalnie skuteczna. I może się to wydawać jako mało znaczące, proste scenariusze, ale im bardziej rozbudowana Twoja baza, im więcej takich biznesowych scenariuszy, wyliczeń, agregacji, które musisz robić, tym bardziej, mówiąc wprost, opłaca się wykorzystać CDS-a. Na koniec wspomnę jeszcze o kolejnych powodach, dla których warto CDS-em się zainteresować. Te powody to są nowe funkcje, które będą się pojawiały w Power Appsach. Jedną z takich funkcji jest chociażby Power Apps Portal, zapowiedziane już rozwiązanie, które pozwoli tworzyć responsywne strony www dostępne dla użytkowników zewnętrznych, a także anonimowych, a pod spodem zasilane właśnie CDS-em, a interfejs do tworzenia wykorzystywać będzie Power Appsy, więc tych funkcji wykorzystujących CDS-a będzie moim zdaniem coraz, coraz więcej, co tylko pokazuje, że jest to technologia, którą warto poznać. Dzięki, tyle na dzisiaj. Jeżeli masz pytania, zapisuj je w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Miłego dnia i do następnego razu.